Anna, co myślisz?
Bardzo łatwy w użyciu jest, nie zastyga za szybko, a to jest problem z wieloma korektorami, mam wrażenie, że po prostu się ciastkują od razu i bardzo szybko zastygają. Czekaj, dasz mi lustro też?
Tak, pewnie.
Ale dają piękny efekt.
Taki bardzo satynowy finish, że nie jest zbyt matowy, ale też nie jest taki, nie wiem, jak to powiedzieć, za śliski. Że wygląda...
Czy ja uważam, że jest fajny, że jest taki właśnie śliski i on bardzo ładnie jedzie po tej skórze.
Tak, to prawda, że nie zatrzymuje się nigdzie.
Można go sobie wklepać i się nie zastyga po prostu gdzieś tam po drodze.
Piękny. A dziewczyny, a macie na sobie też podkłady od Elever?
Ja mam kolor...
Tak, tak.
Ty
Sand ty masz chyba.
Tak, sand.
masz sand, a Mila, ty masz beż.
Ja mam beż, ja mam odrobinę jaśniejszy.
I zobaczcie też, jak one ładnie wyglądają.
Boże, jak piękne, mi się bardzo podoba ten jaśniejszy, moim zdaniem to jest mój kolor.
Naprawdę bardzo ładny. To mi się bardziej chyba ta strona podoba, gdzie mam ciemniejszy, bo bardziej mi się blenduje z całą twarzą.
Tak, dla ciebie ciemny, dla Mili jasny.
Mhm.